Zobaczmy, oceńmy, czy nam się podoba.
Let's go.
Dwie mocne ksywki na ficie, nie? Dwie mocne ksywki na ficie. Więc myślę, że to może zrobić dobre zasięgi. No już ma 500 000, a to dzisiaj wyszło, tak? Nie, wczoraj, przepraszam. Dobra. Dojebane jest? Zaraz zobaczymy.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę, jutro boli bania.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę.
Chciałem powiedzieć, że mi się podoba ze względu na to, że jest wariacja wokalna, bo oni się chyba wymieniają tutaj, nie? Jest zajebiste, nie?
Siemka, to mój pierwszy
Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan.
A zachęcanie do ćpania heroiny, tak? No nieźle.
Gdzie moje ziomeczki, bo mam dzisiaj dobry humor.
Mordo, wypadł mi z kieszeni cały plik, plik, plik. Więc wyciągam kartę friza, robię pik, pik.
Rozpierdala w tym roku w chuj. Ja myślę, że ta płyta jego w tym roku to... Jeśli płyta jest na takim samym poziomie, stary, jak to, jak te single, które wychodziły, to myślę, że w chuj będzie ciężko będzie to przebić, nie? Bo jest naprawdę, naprawdę dobrze to brzmi.
W nocy nie chcę zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan. Ona to jest gwiazda przed kamerą jak wieniawa. Złamała mi druta, teraz idziemy pospawać.
Ten diament na jej
Tylko, że on się nie boi tak eksperymentować, stary. Leci se, kurwa, wysokim tonem, człowieku. Ja ogólnie jestem też zwolennikiem tego wymieniania się wersów, stary, nie? Że nawijasz, nawijasz i nawet nie wiesz, kiedy druga osoba wchodzi. To jest takie dojebane, czuć taką fajną energię pomiędzy dwoma artystami. Chuj lubię takie numery. Chłebo, przysięgam przez chwilę, naprawdę.
Wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan.
Co za spodnie, kurwa. Zajebiste. Że to jest dobry numer, serio, no kurwa.